Hej! Z tej strony Mateusz Kozibieł i... A to jest ten typ podróży. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego pakujemy się o tej godzinie z rana, gdzie mamy za 45 minut busa. A odpowiedź jest bardzo prosta, bo wczoraj o godzinie 22:30 wysiadł cały prąd w okolicy. A wiecie, gdzie dzisiaj jedziemy? Jedziemy do Don Det. Mekong to od dnia pierwszego się z nami trzyma. Jeszcze przez przynajmniej dwa kraje będziemy przy Mekongu. W Kambodży i potem w Wietnamie. Jesteśmy gdzieś tak z 6-7 km od granicy z Kambodżą. W linii prostej. Witamy na wyspie Don Det. Jesteśmy u pana Niemca w restauracji i zamówiłem sobie sałatkę ziemniaczaną.
Ale pyszny pomidor. Dobry?
Kurwa, ale dobrze. Za mną znajduje się most z czasów jeszcze kolonialnych zbudowany przez Francuzów i tędy jechała kolejka. Mieliśmy przyjechać chillować, ale zabukowaliśmy tutaj jedną noc tylko, bo stwierdziliśmy, co mamy przepłacać. Jak przyjedziemy sobie, wyspa ma w sumie z 7 km dookoła. Weźmiemy rowery, objedziemy sobie, popatrzymy, gdzie są najfajniejsze miejscówki i po prostu zabukujemy sobie na miejscu tutaj z niższą ceną. To jest taka właśnie dla was też propozycja jakby jak tanio. Wiadomo, nie zawsze się sprawdza, bo może nie być, ale tutaj jest dość, dość luźno. No i tak sobie śmigamy. Te kartofelen salat mi tak siadło, było takie dobre. Poszukiwania noclegu na jutro dalej trwają. Objechaliśmy już całą wyspę. Wszystko wygląda praktycznie tak samo. <laughs> Wow, wow, wow. Kurwa. No, to nocleg mamy ogarnięty. Póki co. Na jutro 3 noce. Stargowaliśmy się o 12 zł. Za nocleg wychodzi 25 zł za dwie osoby. Bungalow z dwoma hamakami. Znaczy w sensie łóżka, ale hamaki, że na zewnątrz. Z tarasikiem. Łóżko. Czy kibel. <laughs> Jest spoko. Jak już nocleg mamy na jutro ogarnięty, jedziemy sobie właśnie wychillować bombę nad wodę, nad zachód słońca akurat i coś zjeść. A te tutaj góry to już jest Kambodża, wam powiem, moi drodzy widzowie.
Wiedziałam, że Kambodża jest górzysta tutaj z tej strony. W sensie.
Znaczy to jest tylko to, bo jak patrzymy na Google Maps, to tylko z tej strony i tam potem już jest płasko znowu. Ta miejscówka tutaj nazywa się 4000 wysp, no bo jak widzicie jest tutaj pełno takich małych wysepek. No i podobnych jest 4000. To tutaj?
Rzućmy coś tam. Kapsel jest od piwa.
Gdzie?
Tam, weź, wyciągnij kapsel od piwa. Rzućmy w tą kupę.
Stary, one już tutaj nawet są. Ja nawet nie wiem, co to są za owady.
Ej, czekaj. Ej, to jest kamień, patrz. Nagram to. Kamień? Ty, nic.
Stary, jakby tu patrz na sufit. To wszystko są owady. To są wszystko ćmy. Ja dole. <laughs> Czy ty klapki wrzuciłeś? Mamy dzisiaj pierwszy dzień chillu. Znaczy wczoraj też był dzień chill, ale dzisiaj taki oficjalny. Dzisiaj praktycznie leżymy w hamakach cały dzień. Natalia w sumie śpi, Piotrek ogląda jakiś film, Żania czytała. Ja teraz w końcu wziąłem się za ogarnięcie starych rzeczy. No potrzebne są takie dni, potrzebne.
Siedzimy sobie teraz tak komfortowo <laughs> na hamaczkach, jest wieczór. Ćmy zaczęły latać, a my jesteśmy w moskitierach. <laughs> Żanka też ma swoją, ja mam swoją.
Ale u mnie siedzi pełno robactw. Czyli myślę, że to jest chyba bardzo spać, bo ja miałam bardzo długą drzemkę po południu.
No i komu teraz głupio? Zamówiłem sobie polski obiad. Ziemniaki, mięcho i mizerię bez śmietany. Jackfruit. No. Trzeci dzień na wyspie Don Det.
Chodźmy do mnie.
Totalny luz.
A widzę, no.
Zobaczymy, czy mnie dziabnie.
Jezu, jak to mi się nie.
Dzięki.
Ale tutaj jest chillera, naprawdę. Tak wypoczęliśmy.
No, dobrze to nie.
A pojutrze nowy kraj.
Także witam w dniu czwartym. Za bardzo nic nie nagrywałem przez ostatnie dni. Przez ostatnie dni tak naprawdę leżeliśmy w hamakach i nic nie robiliśmy. <laughs> Jesteśmy na tym Don Det, tutaj nie ma za bardzo co robić. I tak naprawdę dzisiaj to jest nasza większa aktywność, bo stwierdziliśmy, że pójdziemy sobie na spacer. I właśnie na nim jesteśmy. Jest zachód słońca. Mega chillerka tutaj jest na tej wyspie, serio powiem wam. Ale ta chillerka nie jest bez powodu, bo jedziemy do kolejnego lekko dzikiego kraju. I to już za 2 dni.
Na tej wyspie jest też taki przypał, że nie ma tutaj ATM-a i nie można wypłacić pieniędzy. I na nasze szczęście my wypłaciliśmy właśnie 2,5 miliona dzień przed przyjazdem na tą wyspę i mamy zapas gotówki. Aczkolwiek jest też trochę na styk. Także miejmy nadzieję, że nam starczy do momentu, aż nie przepłyniemy rzeki.
Także
Tak naprawdę no to wyjeżdżamy już za 2 dni stąd, więc tej gotówki też jakoś mocno nie potrzebujemy, więc w sumie lepiej, żeby nam zabrakło i żebyśmy musieli troszeczkę wypłacić, niż żebyśmy mieli za dużo i musielibyśmy wydawać.
Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time.
Bye! <laughs> Jaki słodki. Ta wyspa, mimo tego, że już jest tak trochę turystyczna, są części wyspy, na których ludzie dalej żyją po swojemu i ta jakby turystyka ich jeszcze nie dotknęła. No i po prostu tam mają jakby gdzieś z tyłu pole pod uprawę, gdzieś ogródek koło siebie niedaleko. Fajnie, można to po prostu zaobserwować.
Mati wzbudza tutaj sensację, bo jest wysoki, więc ogólnie w Azji nieraz widzimy, jak ktoś po kryjomu nam robi zdjęcie. Ostatnio siedzieliśmy w restauracji i normalnie pan stanął, wyciągnął aparat, cyknął nam foto i poszedł.
I poszedł. No.
Baby, you give me midnight. You whip up my
A przed nami już są nasze domki i nasza rzeka. Tereny, które znamy. Naprawdę dawno nie czułem takiego chillu na tej wycieczce.
Czy to są nasze domki na pewno?
Tak. O, idę poszukać czapki.
A ty...
Ty lepiej nie idź, bo ty masz klapki. Jak wyskoczy wąż, to wolałbym, żeby... Tak, wczoraj wywiała mi czapkę. I cholera wie, gdzie ją wywiało. Może gdzieś znajdę. Aczkolwiek nie sądzę. Dobra, stwierdzam, że nie warto jednak tej czapki szukać, bo to jest idealne miejsce dla węży. A nie chciałbym jednak być ukąszony przez węża. No bo kurde, czapka za 5 funtów z Primarka, a moje życie? Kurde, idziemy po czapkę. <laughs> Nie no, tak wiało, że ta czapka pewnie jest gdzieś w Kambodży już, także odpuszczę.
Jesteśmy już w łóżeczku po jedzeniu.
Naszą
Żanka śpi pod naszym takim śpiworkiem podróżnym. On jest taki bardzo, bardzo cienki. Jak gdzieś nie jesteście pewni czystości, to możecie właśnie sobie taki kupić w Decathlonie, polecamy. Dzisiaj mamy przedostatnią noc, jutro ostatni dzień. Spróbujemy go zrobić tak trochę bardziej aktywnie. Ja się z wami pożegnam i widzimy się jutro. Cześć! Ti, ti, ti. No, gryźcie. Dzień dobry, razem z moimi małymi psiakami witamy w dniu ostatnim na Don Det, który spędzimy nieco aktywnie, bo ruszyliśmy dupy z naszych <laughs> hamaków w końcu. Ej, czy ten zasnął? Bo tak się wtuli w tego drugiego.
No serio.
Siema, Piotr.
Mati hamuje w ten sposób, bo ma zepsute hamulce. Och, ja też nie mogę wyhamować.
<laughs> Aż patrz, jak mi się uszy trzęsą. O, ty, ale. Ale się bawią.
Nie ma.
<laughs> Nie ma gryzienia. <laughs> No, średnio, średnio pomogło. Ale ten ma takie ząbki za to. Właśnie eksplorujemy drugą część wyspy. W tamtą stronę za mną jest nasza wyspa Don Det. A ta wyspa, co teraz po niej jedziemy, to się nazywa właśnie Don Khon. I jest troszeczkę większa, jeżeli chodzi o powierzchnię. No i tak nam się żyje powoli na tej wsi. A jutro Kambodża. Ale boli gardło.
Jak Ci się podoba objazd wyspy?
No to nie, no podoba mi się bardzo. Fajnie, jest naprawdę tak chillowo i fajnie, że się jedzie takimi wioskami, dzieci podbiegają, ale...
W przeciwieństwie do naszej wyspy, to ta wyspa ma właśnie tak fajnie wybetonowaną drogę.
Mati dopiero co chwalił drogę i teraz jedziemy czymś takim.
Słuchajcie, dzisiaj jest tak zimno, że musiała wjechać gorąca herbatka.
Wasze zdrowie.